Witam Cię serdecznie. W dzisiejszym wideo ja chciałbym przekazać parę takich narzędzi internetowych, z których korzystam sam, no i które polecam do wykorzystania przez innych. Przede wszystkim to wideo kieruję do osób początkujących, którzy może dopiero zaczynają swoją przygodę z internetem lub po prostu nie są bardzo zaawansowani. I chciałbym zacząć przede wszystkim od takiego tematu jak otworzenie swojego własnego profilu na usługach Google. Dlaczego Google? Dlatego, że jest to po pierwsze potężny gigant internetowy, proponujący bardzo różnorodne narzędzia, które nam się przydadzą w prowadzeniu swojego własnego biznesu, ponieważ jeżeli zajmuję się jakimkolwiek biznesem, to swój wizerunek trzeba tworzyć w internecie i Google proponuje jakby mieć to wszystko w jednym miejscu. Narzędzi naprawdę sporo, nawet prowadzenia bezpośrednio jakichś spotkań online, czyli prowadzenie wideokonferencji, też to jest możliwe i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zacznijmy od najprostszego, co nam pozwoli w przyszłości korzystać ze wszystkich udogodnień, które proponuje Google. Zacznijmy od uruchomienia swojej skrzynki mailowej w usłudze Gmail. Dlatego, żeby to zrobić, żeby założyć nowy adres, od razu z góry powiem, że wszystkie adresy, które na dziś posiadasz, można będzie przenieść do jednej skrzynki i mieć to w jednym miejscu i o tym wszystkim porozmawiamy, jak to prawidłowo skonfigurować, ale zaczniemy, jak mówiłem, od tego, żeby ją przede wszystkim założyć. Aby założyć nową skrzynkę, wchodzimy na stronę Google Polska, wciskamy ten guzik, który się nazywa Gmail i trafiamy na taką stronkę, gdzie nam proponują utworzyć swoje własne konto. Więc tutaj chyba nie muszę długo opowiadać, co trzeba robić, ponieważ wszystkie podpowiedzi mamy, czyli wpisujemy swoje imię, wpisujemy swoje nazwisko. Tutaj wybieramy nazwę użytkownika, czyli tak jak, jak będzie brzmiał albo będzie wyglądał nasz adres mailowy. Czyli możemy tutaj wpisać albo imię, nazwisko, małpa gmail kropka com, albo nazwę firmy, albo jakiś tam swój osobisty login, to już do własnej jakby decyzji. Jedyna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, żeby no to brzmiało przyjemnie, prawda? Nie po prostu tam buziaczek gmail kropka com. Jeżeli prowadzimy biznes, to musimy wymyślić jakąś no, ciekawą, powiedzmy, nazwę dla swojej skrzynki. Z kolei można takich kont mieć parę, prawda? Jakąś konto, jakieś konto personalne. Na przykład ja mam jedno konto jako Paweł Samarec, drugie konto już bardziej związane z biznesem, trzecie konto na przykład dotyczące już tak portalu mojego Mentor M L M. Więc takich skrzynek można w przyszłości zrobić parę i tak jak mówiłem, wszystkie te skrzynki można sprawdzać w jednym miejscu. I te, które posiadamy w innych usługach pocztowych, no ale po kolei. Czyli tutaj wybieramy, wpisujemy jakąś nazwę. Google oczywiście sprawdzi, czy taka nazwa jest wolna. W następnej linijce wpisujemy hasło, potwierdzamy swoje hasło, wpisujemy datę urodzenia, wybieramy płeć, prawda, wpisujemy swój numer komórkowy. Jest to niezbędne, aby na przykład przy zapomnieniu albo przy zmianie swojego hasła po prostu nam na komórkę przyszedł S M S z potwierdzeniem, że to my zmieniamy hasło, a nie ktoś włamał się do naszej skrzynki odbiorczej, prawda? I tutaj możemy wpisać obecny adres e-mail, który na dziś posiadamy, na pewno posiadacie, prawda? W jakiejkolwiek usłudze i w ten sposób właśnie tworzy się nasza skrzynka. W tym miejscu przypisujemy to, co widzimy na obrazku. No i tyle. I naciskamy, prawda, następny krok. Będzie ta skrzynka stworzona. Może tam jeszcze jakieś parę podpowiedzi, ale z tym na pewno sobie świetnie poradzicie. Ja nie tak dawno założyłem nową, nową skrzynkę mailową i właśnie pokażę, co w niej jest w tej nowej skrzynce. A więc przechodzimy już do swojej nowo otwartej skrzynki i mniej więcej ona będzie tak wyglądać. Czyli domyślnie Google nam proponuje taki widok naszej skrzynki odbiorczej. Mamy tutaj cztery takie zakładki. No, jak widzicie, jak to się nazywa, główne, społeczności, oferty, powiadomienia. Czy to, czyli tutaj skrzynka mailowa nam proponuje, że będzie nam wyodrębniać różne maile, czyli nieposortowane, takie główne, napisane bezpośrednio do Was, będzie trafiać do tej jakby zakładki główne, prawda? Jeżeli będą jakieś powiadomienia tam z Facebooków i innych portali społecznościowych, to prawdopodobnie będą oni trafiać tutaj, no tak jak widzicie, u mnie tu trafiają. Jeżeli będą jakieś oferty z propozycją coś tam kupić, prawda? I tak dalej, oni będą tutaj. Jeżeli będą jakieś powiadomienia systemowe, czy jakieś, nie wiem, inne, no prawdopodobnie będą trafiać tutaj. Czyli taka, takie segregowanie waszych maili. Owszem, może to jest użyteczne. Ja na przykład wolę, żeby było to w jednym miejscu i nie klikać tutaj po tych wszystkich zakładkach. Więc jak, jeżeli wam to pasuje, ok. Jeżeli nie pasuje, oczywiście to wszystko można zmienić. A zmieni się to wszystko w bardzo prosty sposób. Wchodzimy, wciskamy na to kółko takie zębate, to są to ustawienia i konfiguruj skrzynkę odbiorczą, czyli wciskamy na ten, na ten napis. I tutaj widzimy właśnie te wszystkie zakładki, które nam Google już proponuje. Więc po prostu wyłączamy to wszystko. Oczywiście główne nie da się wyłączyć. Wciskamy zapisz. No i mamy, czyli oni, te zakładki znikły. Ich można w każdej chwili można dodać, gdybyś później chciał, bez kłopotu. To samo, konfiguracja skrzynki i znowu zaznaczamy, co chcemy. Jeżeli jednak nie, no to wszystko w porządku, czyli wszystko mamy w jednym, w głównym oknie i bez kłopotu. Co z naszą skrzynką mailową nową przede wszystkim trzeba teraz zrobić? Trzeba zaimportować wszystkie kontakty, które mieliśmy na, w poprzednich swoich usługach jakichś pocztowych na, na innych serwerach pocztowych. Robi się to z jednej strony dość prosto, z drugiej strony no parę klików myszką trzeba, trzeba zrobić. Jest tu jakby dwie takie generalne opcje, które teraz pokażę. Pierwsza. Wchodzimy w ustawienia, wciskamy tutaj ustawienia i przechodzimy do takiego jakby okienka zarządzania. Tutaj są różne, różne ustawienia, o których może nie o wszystkich, a o, o parę porozmawiamy później. Natomiast w tej chwili nas interesuje dokładnie ta, ta część konta i importowania. I zobaczcie, jeżeli korzystacie na dzisiaj z takich ogólnodostępnych serwisów pocztowych, nie wiem, W P kropka P L, tlen kropka P L, tam, no i tak dalej, i tak dalej, czyli takie skrzynki, powiedzmy, takie publiczne, to możecie prawdopodobnie zrobić to bardzo szybko. A mianowicie, wciskacie ten napis importuj pocztę i kontakty z takich, powtarzam, usług ogólnie dostępnych. Ładuje nam się takie, wyskakuje nam takie okienko, gdzie trzeba wpisać swój e-mail na tamtej usłudze, na przykład W P kropka P L.
Wciskamy kontynuuj. System sprawdza, czy takie konto istnieje, albo w ogóle, czy on może połączyć się, raczej tak, czy może połączyć się z usługą W P kropka P L. I tu trzeba będzie wprowadzić hasło dla waszej, dla waszej skrzynki mailowej, tej poprzedniej. Od razu powiem, ja nie posiadam konta na W P kropka P L, więc tutaj jakby nie będę mógł cokolwiek wpisać, aczkolwiek już sprawdzaliśmy nie jeden raz. Wszystkie kontakty i poczta, która obecnie jest u Was w tamtej usłudze, ona automatycznie przenosi się do usługi Gmail i tym sposobem ten adres pocztowy może być już zaimportowany jakby natychmiast do Waszej skrzynki, czyli w jednym miejscu będziecie mogli sprawdzać pocztę na wszystkich swoich pozostałych kontach, żeby nie biegać z programu do programu, prawda, tam sprawdziłem, tam sprawdziłem, wszystko to można połączyć tu w jednym miejscu, prawda? I ok, jeżeli na przykład macie konto w jakiejś usłudze bardziej personalnej i chcielibyście te wszystkie kontakty przynieść tutaj do, do swojej usługi tutaj w Gmailu, żeby to sprawdzać, też to jest możliwe. Tylko tutaj już trochę trzeba jakby więcej poklikać myszką. Mianowicie, dla przykładu ja zalogowałem się na swoje inne konto pocztowe. Chodzi mi o to, że każdy program pocztowy posiada możliwość wyeksportowania swoich własnych kontaktów. Czyli dlatego trzeba zaznaczyć wszystkie swoje kontakty. Znajdziecie na pewno taki guzik jako eksportuj. Wciskamy na niego i nam proponują zapisać to w takim formacie, który nam potrzebny. Czyli mamy tutaj pięćset czterdzieści sześć, wciskamy na eksportuj i za chwilę system nam zaproponuje, gdzie ich zapisać. Więc jakoś tam ich nazywamy. Wybieramy folder, gdzie my chcemy ich zapisać. Nazywamy ich tam na przykład kontakty e-mail, prawda? I zapisujemy. Następnie, co trzeba zrobić? Trzeba wejść do swojej skrzynki nowej pocztowej, którą uruchomiliśmy, i wejść do swoich kontaktów. Więc wciskamy Gmail, wybieramy kontakty. No widzimy, tu mamy pusto, bo jeszcze żadnych kontaktów nie mamy. Naciskamy ten guzik więcej i importuj. Teraz trzeba wybrać plik, który przed chwilą zapisaliśmy na komputerze.
Wchodzimy do folderu, gdzie został on zapisany, szukamy ten nasz pliczek z kontaktami. Szukamy. No jest. Właśnie tak go zapisaliśmy. Wciskamy otwórz. On już zaimportowany tutaj i importuj. I po paru sekundach wszystkie nasze maile już są w naszej nowej skrzynce mailowej. Wszystko zaimportowano, wszystko pięknie, więc bez żadnych kłopotów, jak widzicie. I to na dzisiaj tyle. W następnym naszym, moim wideo ja opowiem, w jaki sposób skonfigurować skrzynkę pod siebie. Przede wszystkim, w jaki sposób zaimportować już poprzednie swoje adresy mailowe, tak jak mówiłem, żeby obsługiwać ich wszystko w jednym miejscu, nie klikać z programu na program. Z drugiej strony, jak skonfigurować bardzo użyteczne funkcje, które proponuje nam Gmail, więc zapraszam do oglądania następnego filmiku instruktażowego. Mam nadzieję, że ten też był korzystny. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.